Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry The Whispered World. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku mieliśmy pogadać sobie z bando. Ojeju, tak się gadało.
Hi again.
Jakiś czas nie gadałem.
Oh, it's you again.
Jakiś czas nie grałem w tą giereczkę, zrobiłem sobie tak, można powiedzieć, krótką, krótką przerwę.
What else can I do for you?
I zapomniałem, jak się w nią gra w ogóle. Chciałem porozmawiać o twojej byłej pracy.
About those former...
Ah, the good old days. What do you want to know?
To chyba wiemy wszystko. O dzwonie byśmy się dowiedzieli.
What was that about the bell?
Ah, though I used to run to the entrance of the village every noon to the sound. Oh, listen here, inhabitants of the lake! Bando!
Tak, to już słyszeliśmy.
Man, one more! Those
O jego
Forget it.
done.
pracy wszystko wiemy.
Anything else?
Dokąd prowadzą drzwi w sąsiednim pokoju? Dlaczego drzwi w sąsiednim pokoju nie da się ich otworzyć? Przepraszam, jeśli przysporzyłem ci kłopoty. Co to za ptaki? Lecimy od pokoju.
Where does the door in the...
The door leads to the other side of the island, but we don't go there anymore.
Why not? Has a big monster walk abroad there? Is there a volcano? Cannibals? You're not able to open the door anymore.
You nailed it.
A, czyli nie da się otworzyć i to pewnie potrzebne są koła zębate.
Why doesn't the door in the adjoining room open anymore?
It's a mechanical security door. It's a great gadget. It works with steam and cogwheels, you see.
Not entirely.
Yes, it's quite complicated and state-of-the-art. I would love to show you. But unfortunately, the cogwheels are broken, and the steam came from the factory when it was still running.
So the door cannot be opened at all.
No, at least for the time being.
It's a shame. It seems to be a great piece of engineering.
Wiecie co, zacząłem się zastanawiać, bo mamy jedną część koła zębatego. Czym to skleić chyba nie mamy, brakuje nam drugiej części. I skąd wziąć parę? O, to jest pytanie. Przepraszam, jeśli przysporzyłem ci
I'm sorry.
Don't ever do that again, you hear?
kłopotów.
I can't make any promises that I can't keep.
Very commendable.
<laughs> Isn't it?
I ptaki, spytajmy się o te ptaki.
What kind of birds are these?
Oh, I like the Yakis. They can sing beautifully loud. I even tried to imitate their song on the foghorn, but Ruben forbade me. He likes the fact that they don't dare to come to the village. They disturb his sleep. Also, he's afraid their singing could wake Khalida. That's why he allows Mulachai to put up all those candles. The Yakis are afraid of the light, you know.
Aha! So it's the light of the candles.
A my je wszystkie gasimy.
What kinds of birds?
Nie, to słyszeliśmy.
Ruben, that's the
Aha.
Czyli...
See you later.
o nie.
Yeah, but be nice and like me.
B.
Wydaje mi się, wiecie co? Że będzie coś takiego, że będziemy musieli wszystkie światła pogasić. Mamy pergamin. Co jest na tym pergaminie? To chciałem.
It seems to be some kind of melody.
A, to melodia.
<sighs> If only I could read music, although I never...
Właśnie, gdybym ja też umiał czytać nuty, to by było dobrze. Mamy topór, batutę, skarpety, łopatę, zmienne, złamane koło i nic, co by mi się przydało. Wiecie co, dam mu pergamin. A, zobaczymy, co się stanie.
Can you make sense of this?
Oh, <laughs> those are my notes. I once tried to imitate the song of the Yakis on the foghorn. They used to sing that when they still dared come to the pier. But Ruben made me stop. He thought the song would wake Khalida.
Can
I batutę sprawdźmy.
you make use of this?
I wouldn't know what for. All the jobs have been done.
Nie wiesz, do czego służy batuta? Dość do... Chciałem połączyć dwa słowa, dosyć i dość, i wyszło jak wyszło. Czy chcemy gasić te świeczki? Fajnie, jakby te jaki przyleciały sobie tutaj. Wiecie, co by się przydało? Samemu kierować mapą, bo to jest okropne. On tak powoli schodzi. Dobra, my wejdźmy sobie tutaj. Ojej, zaraz kichnę. O nie. Dobra, jednak nie. Tutaj mamy dosyć ciemno i mamy... A, czekajcie, to spacją się robiło. Mamy ciśnieniomierze, czyli tutaj to będzie doprowadzać parę, ale na razie nie działa.
Nothing. To make that work, the factory has to be running first, obviously.
No właśnie. Czyli musimy mieć wodę, musimy mieć ogień. No, troszeczkę tych rzeczy jest do zdobycia. Do załatwienia bardziej niż zdobycia. Wejdźmy sobie jeszcze tutaj, gdzie pracował sobie Bando dawniej. Mamy krzesło, my chyba z nim nic nie zrobimy.
Oh yeah. Get a grip, Sadwick. First find Kalita, then you can relax.
No właśnie, a na rogu chyba nie zagramy.
The horn seems to be clogged up.
Ja myślałem, że to kurczę batutą da się przeczyścić.
I know you're supposed to blow into one end, and that's as far as my musical knowledge goes.
Fajnie jakby Bando nam powiedział, jak się czyści
I don't want to clog it any further.
ten róg.
I know you're supposed to blow into one end. Well, Spot, want to eat any more stones? Glutton. Well,
Czekajcie, wiem chyba coś. Na coś wpadłem. Dajcie mi tego.
I doubt that Spot has the lungs for blowing the foghorn.
Aha. A weźmy grubaska.
<gasps> O kurcze, no proszę. Trzeba ciągle pamiętać, że tego...
Bando! Are you blowing the foghorn again? You pathetic idiot! Come to my office at once before you wake Kalina!
Great. The horn is unclogged.
Co ja chciałem... Dokończę tylko jeszcze zdanie, że trzeba pamiętać, żeby używać często spota. Bo on jakby nie patrzeć się przydaje. Tu mamy pantalony, czy możemy... Najpierw może...
Hang on. I'm coming to save you.
Dobrze, on uratuje sobie pantalony, spójrz, co to jest.
Can those be Grandpa's pantaloons? Would have thought I'd see those again.
<gasps> Właśnie, bo my zgubiliśmy nasze rzeczy.
But how? I can't reach it. My arms aren't long enough.
Nie no, to spoko, mamy drabinę, to pomoże.
Impossible. What would I lean the ladder against?
Aha. Batuta?
No, I can't reach it with the pole.
To nie jest drążyk. Łopata?
No, I can't.
No toporem to by była głupota.
No, I can't.
I skarpetą to samo.
I won't get to the pantaloons that way.
Czyli musimy pokminić, jak coś zrobić. Może spotem chociaż. Dawajcie mi grubasa.
Do something, Spot. We have to save Grandpa's pantaloons.
Dziadkowe pantalony.
<sighs> If you want a job done well, you have to do it yourself.
No właśnie. Jak on się patrzy, dopiero zauważyłem. Dobra, go.
Do something, Spot.
No, to sama kwestia. Raczej ognisty nie pomoże. Czy możemy zdjąć sznur z... A, to są świeczki. Tu mamy te pantalony. Czy możemy przeciąć sznurek i sobie go wziąć z powrotem?
I put it there so I can ring the bell. Isn't that enough?
Możemy sobie tylko jeszcze raz zadzwonić, nie?
Not right now. As long as Bando is with Ruben, I can't blame it on him.
<gasps> Właśnie, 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 bo on jest z Rubenem. Ale my już chyba w jego pokoju wszystko zrobiliśmy. Idziemy do Rubena, zobaczymy, co się tam dzieje. No leć, leć. Ło, ta mapa zawsze taka była z tyłu? Nie, znowu już się zepsuła gra, oczywiście.
I'd better not go in there now. Sounds like Bando is getting a good chewing out. I'd better not
No leć tam, stary. Dobra, lecimy do Bando. Może się coś ciekawego dowiemy. Ale co nam dał róg? Tutaj coś się nowego pojawiło. Są świece i mogę je zgasić. I cyk, pięknie. Coś nowego widać dzięki temu. Mogę drzwi zamknąć, cyk. Mamy mysią dziurę, coś my z niej braliśmy? Tu jest mysz.
I'd only scare the mouse away. I need some kind of bait.
Potrzebna mi przynęta. Może skarpetą go.
Yum, yum. What have we here? Yummy cheese.
Nie, serio?
Kurde. Spot, rusz dupę.
It's occupied with the suck. Now's my chance.
Teraz mam szansę.
Hush. Very quiet now.
I cyk do łapki. Dziękujemy bardzo.
There, gotcha.
Nie mam pojęcia, dlaczego skarpeta zadziałała. Mamy mysz. Co mogę z myszą zrobić? Tego kwiata nadal pewnie wziąć nie mogę.
I'd better leave it with my flowers always. Ben says it's my...
No właśnie. A co mogę zrobić z myszą? Może pantalony mi przyniesie. Go do... Tu mogę iść już teraz? Tak, czyli bando stamtąd sobie poszedł.
I'd better not go in there now. Sounds like Bando is getting a good chewing out.
Stary, to po co tam wchodziłeś? <gasps> Okno! O kurcze!
There's a light shining. I can't make out more details from here. Hello? Ruben? He seems to be asleep.
Chyba śpi. No raczej wątpię.
No chance. I'm not very good at climbing, I'm afraid.
Ale my mamy drabinę i na pewno tu się przyda. Ej, pięknie, ładnie.
I'd better not go in there now. Sounds like Bando is getting a good chewing out.
No dobra, ale chociaż...
I'd rather not. I'd better not go. Sounds...
O, stary, co ty powiedziałeś?
I don't think... That's not right. I'd better not go. Sounds... That's not right. There's no need. I'd better not go. Sounds... Seems to stand rather so... <sighs> Hello?
Nie, dlaczego ją zabrałeś? Odłóż ją.
I'd better not go. Sounds... I'd better not sound...
Czyli to na razie nic nam nie da. Kurczę, 20 tysięcy lat stania pod drabiną i myślenia, czy tam się da wejść. Ale jak te pantalony wziąć, cholipka? Bo nic mi nie pokazuje na to, żebym mógł je wziąć. Ale może ten szczur mi coś pomoże.
That's so crazy. I don't even know why I try. Ah, do I really want to live in a world where actions like that are rewarded?
Co? <laughs> Najgłupsza rzecz na świecie. Po co mi są te pantalony teraz? Fajnie, że je wzięliśmy. Może możemy teraz w ten róg zagrać. I może nuty nam się wtedy przydadzą. Let's go do rogu.
The horn isn't clogged anymore, but my stupid ass man.
Pantalonami coś?
How on earth did it get in there?
Aha, myszą.
I doubt the mouse has the lungs for blowing the horn.
I grubym tym. Spocikiem.
Are you blowing the foghorn again?
O nie. Co jest Zaniak jeszcze raz?
Not right now. As long as Bando is with Ruben, I can't blame it on him.
A, czyli on sobie stamtąd poszedł na chwilę, a my akurat zagraliśmy sobie. Czyli on do niego pewnie wrócił z powrotem. Tak myślę przynajmniej. Zagrajmy w sznurem jeszcze.
Not right. As long
Nie, sznurem nie możemy, więc ulatniamy się z tej lokacji. Tu mamy tylko świece, które możemy pogasić. Tam jest wioska pokazana. Tu są te bańki. Może pantalonami coś z nimi zrobię? Może spota wyślę? Chociaż spot to mało zrobić może.
Grandpa's pantaloons are waterproof. They don't save you from drowning, though.
Aha, a może myszą chociaż?
You don't drown defenseless animals. They're part of the miracle of creation. Ah, I'm missing Ben's furious rants.
Batutą?
I'm very bad at making paper boats. Besides, I might still need it.
Łopatą?
The shovel is not...
Czymkolwiek? Toporem?
No, I don't. It might come in handy.
Tonący brzytwy się chwyta, więc wiecie, może by zadziałało. Dobra, tutaj... A, nie, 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 zapomniałem o nim. Chodź tutaj.
I bet Spot can make bigger bubbles, but I'm not in the mood for trying that out.
Nic ciekawego. Z tym posągiem w ogóle już mamy jeszcze posąg tutaj.
What for? The statue doesn't even have legs.
Przecież posąg nie ma nóg, no nie wiem.
5 notes and 5 arms.
Serio? 5 tek?
It seems to be some kind of melody. Although I never...
A faktycznie jest 5. A mogę coś zrobić? Na przykład batutę mu dać, o. To by była kmina.
This statue looks like a conductor's music stand. Too bad there isn't an orchestra.
Albo muszę mu dać jakieś sprzęty, którymi...
This statue has probably been here for untouched, and that's the way it...
Nie. Topór?
This statue has probably...
I tak naprawdę może myszą coś działać.
I should find out more about the island civilization before I perform any... I don't...
Aha, dobra, lecimy stąd. Wracamy do wioski. A tutaj jest to przejście. Tu mamy wodę, tu nic się nie dzieje. Bando już powinien stamtąd wyjść. Chyba. Później możemy, ale wątpię, że mysz do ciśnienia myża coś nada. Wydaje mi się, że u Rubena coś musimy zrobić. Więc lecimy do Rubena. I przez okno mu wbijemy. A co tam? Patrzcie. Uuu, to jest coś.
If I burgle this room, I should steal something of value, not this kind of bric-a-brac.
Collect.
Nie, no tutaj. Zegar?
If I burgle not.
Okej, krzesło, nie. Dobra, lecimy na górę. I tylko to może być ciekawe, ten krokodyl. <gasps> A ty gnoju!
Uh-oh.
Hmm? What? Where? What's going on here? What are you sneaking about for? And why didn't the bell on the door ring?
But it did. You were just too fast asleep.
Oh, yeah? Well, it won't happen again. I have my eyes everywhere. Hey, where do you think you're
Oh, I thought I'd have a look around.
going? <laughs> Nobody's nosing around my private...
Wydaje mi się, że musimy opuścić sobie salę, on niech musi zasnąć. My wbijamy oknem i dajemy szczura temu krokodylowi.
No way! I can imagine better ways to die than to be torn apart by a croc hound, and this wouldn't even be in the top one.
Albo chociaż, nie wiem, pantalony?
Wow, I'm still alive. Yippee.
O, proszę, pantalony mi życie uratowały. Dziękuję bardzo, obudził się, ale gnój nie może otworzyć pyska. I zasnął da... Loj, perły tu są!
Each more beautiful than the next. Breathtaking.
Tu mam perłę do podniesienia na ziemi, już ją widzę.
Unbelievable.
A nie.
I take just one. Nobody would be able to tell, considering the number. Wow, my own pearl, and it belongs just to me.
Mam własną perłę.
It's the most valuable thing.
Tu mamy też perły, słoik, słoik, łóżko, gwóźdź. Gwóździa se weźmiemy.
One is enough. I think I took. There's no more than 9,990.
Ma te same kwestie?
Oh, I can hardly see a difference.
No nie widać różnicy.
Wow.
Mamy tutaj słoiki.
One is enough. I think I...
A, w słoikach też są perły.
There's no more. Oh, I...
Mhm. Łóżko. Fajne łóżko, no.
What's that peculiar squeaking?
Coś jest na łóżku?
Hello? Strange.
Może jeszcze raz sprawdzimy.
What's that?
Wzięcie? Nie, ale mamy gwóźdź tutaj piękny.
Oops, careful. There's a rather pointed nail sticking up from the floorboard.
Dobra.
Oops, careful. There's a
To samo powiedział. No dawaj, weź go.
Oops, there's a rather point.
Możemy go jakoś wziąć łopatą?
Someone should hammer that back into the wood, but I'm not doing it now. I'd only wake.
Jestem ciekawy, co by się stało, jakby on się obudził.
Someone should, and I'd only.
Ale dawajcie, no sprawdzamy.
Someone, and I'm not, I don't. Someone, and I'd only.
Oj, chyba się nic nie zmieni.
I won't put it. It's my.
It's mine. Ciekawe, co się stanie, jak pokażę.
Careful little, there's a rather pointed.
Co się stanie, jak pokażę ją bandu.
This nail is a dissonance to the.
Spocik? Nie, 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 spocik. Go. <gasps> Patrzcie, spota nie możemy do gwoździa. Do łóżka?
Can you find out what that squeaking is? Ah, Spot, what should I do with you?
Zróbmy go normalnego i wtedy na łóżko.
Can you find out what... Ah, Spot, what should I...
Grubego?
Can you... Ah, what should I...
W ogóle fajnie, że co post to ma inne ten kwestie dialogowe. Dobra, spadamy stąd. Mogę zabrać swoje pantalony?
I'd rather not pet it. I like my hand where it is. He's sleeping the...
Biurko? O, biurko właśnie.
Reuben would protest if I dragged it out of here. My back would too. I once heard that you can't save the world from... But you can't push it over the brink of existence either. I'll ask Ruben later what this is, provided I've developed an interest by then.
Okej. Perłę pokażmy.
We mustn't wake Ruben.
I go, wyjdźmy z drzwiami.
Uh-oh.
What's that? That can't be true. A pearl is missing. Somebody has messed with my pearls. Bando! Bando, start the factory at once! Are you deaf? Bando!
Wow! Widzieliście to? Uruchomiliśmy to! Uruchomiliśmy maszynownię. Co oznacza, że... Nie wiem, co oznacza to, że musimy znaleźć nadal tą drugą część zębatki. Nie uruchomił, a to gnojek. Idziemy do bando szybko, bo już czas się kończy. Kurczę, jak były półgodzinne odcinki, to wydawało mi się, że są za długie. A jak są 15-minutowe, to wydaje mi się, że za krótkie. No to jest to okropieństwo. Dobra, lecimy szybko jeszcze do bando, jestem ciekawy.
Ah, nice of you to drop by. I have a big problem. Ruben wants me to get the factory running again.
But that sounds great.
Okej.
Yeah, I'm all excited too. But I can't find my shovel anywhere. What am I supposed to do? Can you help me search?
Stary, łopaty się nie musisz martwić, masz ją.
I've got a shovel for you.
Really? That's great. Finally, I can start shoveling coal again. Beware, O world! Bando is back, and he has a new shovel with which he is going to out-shovel all his opponents.
Hmm? What's the ruckus? Bando? Oh, of course. The factory. That was high time. I will have my pearls restored in number again soon. I only hope that Khalida doesn't wake up from the noise. Keep calm, Ruben. As long as the Yakis stay on their side of the island, there's nothing to fear. Just don't get nervous.
The factory is running again. But there's no sign of Khalida yet. Noise alone doesn't seem to be enough.
No cóż, ale poszukamy Kalidy, odpalimy jeszcze drzwi z tyłu, sprawdzimy. O, może same się otworzyły. Nie, ale mamy mechanizm. Sprawdzimy, co się dzieje za tymi drzwiami, przejdziemy sobie na drugą stronę wyspy, mam nadzieję przynajmniej w następnym odcinku, ale to na razie koniec. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, poza tym komentujcie, subskrybujcie, no i cześć!